Witam serdecznie was powitać. Robimy misję, nie ma poddawania się. Nie ma. Jesteśmy blisko, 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 blisko. To musimy szybko, szybko. O ty kurde dzbanie. Mam dobry dzisiaj humor. Bardzo mam dobry humor. Poprawiło mi dużo humor. To sam pan wjechał we mnie, a nie ja w pana. Pan wymusił. Nie, tak szczerze, poprawiło mi dużo humor. Jedna kwestia mi po prostu poprawiła dużo humor. Czy szczerze, wali mnie to już to, co kto o czym myśli. Ja mam swoje życie, teraz muszę się skupić na sobie, na nowej partnerce i na żabie. I na żabie. Na tym się muszę skupić. Ale nie, przeważnie to miałbym, po prostu mam gdzieś, po prostu chcę się skupić wyłącznie na sobie i na sklepie, bo to jest dla mnie najważniejsze. Najważniejsze są dwie rzeczy, ja i sklep.
Hey there, Mitch.
Ja i sklep jest najważniejsze. Teraz, obecnie. Wiesz, ponieważ no nie oszukujmy się. Ja muszę zadbać o komfort swój. I nie tylko swój. Tatuś, spokojnie, nie wróciłem do tej debilki i nie wrócę. Więc spokojnie, tato, bądź spokojny. <laughs> Bo wiem, że już byś napisał. Nie, nie wrócę do tej idiotki. Nawet jakby mi zapłaciła. Sama to spierdoliła, więc niech sobie teraz szuka innego frajera. My bierzemy sobie ścigacza nowego. I w ogóle myślałem sobie tak wyjechać za rok do Japonii na 3-4 dni. Zobaczyć sobie ten piękny kraj. Patrzcie, jak as przestworza. 3 bomby.
Dostał. O ty kur... A ty chamie. Już mnie sprzedałeś, konfituro. Te, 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 te. Idą chłopcy po gładowi, kurde. Te, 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 te. No Dobra, idę do góry. Nie da się tak, nie da się tak. No teraz go palną bronią, to patrzcie ludzie. Teraz go walną. Dobra, spierniczam nała. I spieprzamy nara. Dobra, uciekamy, uciekamy. Szukamy takich schodków, one gdzieś tu były. A, dobra, zczaiłem bazę, wiem gdzie one są już, już wiem, już okej. Nie, bo my nie wjeżdżamy po schodkach, tylko ze schodków skaczemy, nie? Zawsze mi się, wiecie, myliła ta... A już jadą cwaniaki. O, patrzcie, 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 jadą flety. Dobra, spieprzamy tędy. Ale się udało. Ej, powiem szczerze, ciary mam. Trochę mam ciary, no. Gęsia skórka już jest, no. Tak stresik jest taki solidny. Jadą za mną, jadą.
I zaraz się okaże, że będzie przede mną. Te stare gry tak lubiły robić, wiecie? Czy na przykład Carbon. W Carbonie jak wyprzedziliście jakiś samochód, na przykład bossa, jesteście daleko od niego, daleko, ale to bardzo daleko, ale za chwilę jesteście obok, on jest obok was, nie? Tak nagle, tak jakby dostał taką jakby dodatkowe, nie wiem, jak to, teleportację, nie? Tak chciałem powiedzieć. Ciekawe. Ciekawe i fajne, bo wtedy uważaliśmy, że to było trudniejsze. Ale najgorszy moim zdaniem wyścig w Carbonie to jest w kanionie. Nie drift w kanionie, tylko wyścig z bossem, który jedzie Lamborghini. Który jeździ Lamborghini. Który jedzie Lamborghini. To jest taki najtrudniejszy wyścig, bym powiedział.
You a great driver.
Ja dużo myślałem, jakie auto by pasowało. Jaki samochód by pasował do tego wyścigu. Myślałem, naprawdę, Nissan Skyline. Myślałem Mercedes, Fordy, Lamborghini tak samo jak on. Ale właśnie nie dawało to rady. Próbowałem Subaru Imprezę. Próbowałem Subaru Imprezę.
Stinky, stinky boom boom.
I też nie dawała rady. Aż wziąłem Mitsubishi. Tak mówię, a zobaczę, instynkt mi mówi, żebym sobie użył tego samochodu jako ten właśnie tego Mitsubishi. Bruno, coś. Złaź kolego.
Sí, man.
Hey, easy, papi.
Złaź. Poczekajcie.
This man's for me. You! You the boy?
No i Mitsubishi mi właśnie tak weszło do głowy, żeby użyć tego Mitsubishi, żeby to jakoś sprawdzić, zobaczyć.
Hey, I'm Rico. You the man with the big cojones? Tommy Vercetti, let's go.
No i zobaczyłem sobie Mitsubishi, no i bez problemu.
Okay, man. Treat her like a woman.
No i bez problemu przeszedłem. Mitsubishi skończyłem grę, no. Jak chodzi o wyścig z Lamborghini. Lamborghini jest szybkie na
Amigo, you're the man, man.
prostej jest szybkie, ale wolne w zakrętach. I Mitsubishi powodowało to tak, że jak nie mieliście stuningowanego Mitsubishi na full, no to zostało wam tylko, tak naprawdę zostało tylko wam w zakrętach wchodzić. Bo Lamborghini zwalniał, a my mogliśmy przyspieszyć, bo mają lepsze prowadzenie.
Call yourself a man, man?
No taka jest sytuacja, poważnie. Już kolego ci się dokończy spanie na łóżku. Wyjazd. Wyjazd, Bruno. Złaź. Co wy? Wy. Kończy ci się spanie, nowe łóżko będzie. Już nie będziesz spał na łóżku. Inne psy śpią na podłodze, jakoś nie mają problemu. A ty masz swoje wersalkę, swoje łóżeczko. A moja jest wersalka, nie twoja. No i wracając do tej sytuacji, no. Najciekawszy, najtrudniejszy wyścig to pokonałem Mitsubishi, nie?
You're a little scaredy kitten, baby boy. Go cry to your mommy.
Aż mnie nogi zabolały. Aż mnie nóżki zabolały, no.
Not bad. You're a real man. Man, you the man, man. I like you, man. I like you a lot. Anytime, man, because you got cojones, and all my friends, they got big cojones.
Ciekawe, czy nam się to uda. Nie lubiłem tej misji. Nie lubiłem.
You got big cojones, amigo.
Dobra. Najlepsze jest to, że moje plany na dzisiaj: wyspać się, iść do urzędu,
Hey, it's Mitch. You did good, Tommy. It's good to have the old girl back.
wypełnić pismo o zmianę mieszkania.
You tell Kent Paul he'll get his security for the gig. You have my word on that.
Co jeszcze tam muszę sobie porobić?
Now keep yourself out of trouble.
Co tam jeszcze muszę porobić? Posprzątać na pewno co muszę. O kurde, to jeszcze się nagrywa, ja pierdzielę, dobra, ej, dobra, nie, nie, nie. Nie, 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 moi drodzy, nic nie słyszeliście, nie, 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 nie. Tam muszę załatwić jedną rzecz, po prostu jak chodzi o mieszkanie. Na większe. Na większe chcę sobie zmienić. Nie chcę mieszkać, tu mam, jakby to powiedzieć, złe skojarzenia mam z tym mieszkaniem, no i nie chcę. Nie chcę, po prostu ja nie chcę. Nie chcę po prostu tutaj. Też nie chcę KSM-u, nie?
Bye,
Ja już śpiący jestem, to widać to po mnie, nie? Ej, szczerze, pierwszy raz mnie tak mocno oczy szczypią. Tak, że bardzo mnie szczypią, że bardzo. Więc ja sobie podjadę teraz do domu i zapiszę sobie tą gierkę, a my się widzimy już jutro. Jak odeśpię i to wszystko pozałatwiam. Bo też muszę, na pewno muszę iść jutro do taty, do pracy i do wujka. O ile tata będzie. No to jest wtorek, więc powinien być.
Cuidado, cabrón.
Więc powinien być tata.
Tommy, nuff dead man been chatting about you, my dear. Thought you might need something to make you feel better, so Auntie Poulet make you some stew, eh? Come and check me kitchen sometime, okay, Tommy?
Tommy, man.
To dziękuję za dzisiaj. Widzimy się już niebawem, moi drodzy. Do zobaczenia. Cześć.